Nastawnia Grzybek. Budowa stacji Warszawa Zachodnia trwa także po zmroku, jak widać. Oświetlenie jest dobre, ale warunki są coraz trudniejsze, bo robi się coraz chłodniej. Mamy zaledwie kilka stopni. Aktualnie są ładowane tutaj na wywrotkę elementy stalowe. Pewnie z nich będzie powstawać zadaszenie albo coś innego. Dźwig robi wrażenie. Perony 2 oraz 3 powstają. Mamy naprawdę konkretny depozyt tych wielkich elementów, z których powstanie zadaszenie. Trwa wzmacnianie gruntu. Po tej stronie peronu numer 7 nie przejdziemy od 13 do 19. Mamy tutaj tak zwaną dziurę w płocie, nie dosłownie, ale możemy zajrzeć i zobaczyć budowę przejścia podziemnego. Tu będą schody, które poprowadzą właśnie tam. Uważajcie na te metalowe elementy, gdy jest mokro, tu jest bardzo ślisko. Winda prowadząca na peron 8. Wygląda na to, że wkrótce będzie otwarta. Przy peronie 8 mamy próżne wagony po tłuczniu.
Pociąg główny odjedzie z toru drugiego przy peronie szóstym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy.
W kolejnych wagonach tłuczeń jest. A tutaj obok peronu numer 8 powstaje nowy budynek dworcowy. Oświetlony w środku. Przed nami schody, które będą prowadzić do przejścia podziemnego. A tu schody z peronu numer 8. A w tle rusza siódemka z pociągiem Nałkowska.
Depozyt płyt peronowych przy peronie numer 8. A to peron 5. I tutaj również trwają prace przy budowie wind. Powstające zadaszenie główne. Aktualnie tutaj nikt nie wykonuje prac, ale na pewno przez ostatnie dni jakieś mniejsze lub większe poprawki były tutaj dokonywane. Taka ciekawostka, ten rozjazd ma drewniane podkłady. I dalej przechodzą już w betonowe. Te podpory pomarańczowo-czerwone cały czas tutaj są w tym miejscu. Zbliża się pociąg. Linia S2 do stacji Warszawa Lotnisko Chopina. Mamy trochę dużych elementów, z których powstanie zadaszenie. Tutaj kawałek dalej. Na razie swojego miejsca nie znalazł kozioł oporowy.
Jazda do góry.
Proszę bardzo, winda pojedzie także na poziom -1.
Zamykanie.
A obok melduje się skład Wiedenki do Skierniewic. To widok na peron numer 7. Trwają prace przy schodach obok wejścia do przejścia podziemnego, które widać też tutaj. Rusztowania przy budowie wind, które poprowadzą na peron numer 4. Zerkniemy także, jak wygląda sytuacja przy peronie numer 9. A dostaniemy się tam z peronu numer 8 i będzie to trwać 3-4 minutki. Rusza pociąg osobowy przyspieszony Radomiak do Skarżyska Kamiennej. Ostre piłowanie przy wjeździe na peron numer 9.
Musimy zejść na dół i dostaniemy się za chwilkę na peron 9. Tu cały czas sporo kabli wystaje. I jesteśmy na peronie numer 9. Czekam, aż pewnego dnia zostaną tutaj uruchomione windy. A obok mnie jest pociąg z Nasielska do Góry Kalwarii. Na razie nie pojedzie, bo ma sygnał stój. Ruszamy ze składem BWE, który prowadzi Vectron. Pojedziemy jedną stację za zgodą tutaj pani kierownik pociągu, ponieważ mam bilet z ZTM. I teraz na te czasy modernizacji, remontów jest to honorowane, ale trzeba spytać. Pierwszy raz jadę składem, który prowadzi Vectron. Wyjeżdżamy z tunelu średnicowego. A dzisiaj jest strajk na kolei niemieckiej i pociągi, które jadą jeszcze są w Polsce o 18:00, dojeżdżają do stacji Rzepin i dalej jest zastępcza komunikacja autobusowa. Wagon z 2007 roku.
Dobry wieczór. Witamy w pociągu Express Intercity Berlin-Warszawa Express numer 40 ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Berlin Hauptbahnhof.
Nie, 93.
Zapraszamy do skorzystania z oferty elektronicznej kart. Następna stacja Warszawa Zachodnia.
Tak jest.
Good evening, welcome on board of our Express Intercity Berlin Warszawa Express train number 40 from Warszawa Zachodnia Station to Berlin Hauptbahnhof Station.
Szybko i sprawnie dojedziemy do Zachodniej.
We would like to invite you to service offered by the Car Service. Next station, Warszawa Zachodnia.
Wy to zobaczycie na początku filmu, a ja nakręcę na koniec. Mówię o modernizacji na Zachodniej. Ale zobaczymy też po ciemku, jak wygląda sytuacja przed stacją od strony wschodniej.
Wjeżdżamy na tor piąty przy peronie siódmym. Będziemy mieli krótki postój. I oczywiście nagramy odjazd. Flirt ER75 do Siedlec. A na drugim planie chyba był EN71. Czekamy na sygnał. Na razie mamy stój. Wybiła 16:35 i pojawił się sygnał. I za chwilkę Vectron powinien ruszyć. A ja pozdrawiam obsługę tego pociągu. I poszedł skład BWE. Przy peronie siódmym, przy jednym z Y mamy rozstawione rusztowanie. Linia S1, pociąg częściowo pomazany. Trasa skrócona. Pruszków, Warszawa Główna.
Po prawej Wiedenka, a po lewej Łukowianka. Dwa składy piętrowe Kolei Mazowieckich. EN57 AKM ze Skierniewic do Dęblina. Oj, ktoś upadł na schodach. Śpieszył się za bardzo na pociąg, ale nic się nie stało. Wschodnia część stacji widziana z peronu numer 4. Tu mamy na razie tłuczeń, a tu obok tłucznia już pojawiają się i podkłady, i szyny.
Że na terenie całej
Rusza AKM-ka do Dęblina i jedzie 19 WE. O, i jeszcze jedzie skład Polregio. Taka kumulacja. Pociągi dopisują. No, jeszcze się zmienił sygnał na najmocniejszy. Maszyny odpoczywają. Widzę, że jest trochę płyt rozłożonych na peronie przyszłym numer 3, więc jakieś tutaj drobne prace się odbywają, ale jakichś wielkich zmian nie widzę w stosunku do tego, co było tydzień temu. Wjeżdża pociąg szybkiej kolei miejskiej, linia S2. O właśnie, tu nam pani ładnie w kadr wchodzi. Tor 10 przy peronie czwartym, po którym pociągi jeżdżą w obu kierunkach. Zgodnie z rozkładem Intercity Nałkowska. Białystok Wrocław Główny. Uwaga, będzie głośne hamowanie.
Oj, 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 ale tu było mocne hamowanie. Moje i wasze uszy. Polregio z Warszawy Głównej do Ostrowa Wielkopolskiego. Flirt zajął całą długość peronu praktycznie. Widzę, że cały czas jest zagrodzone tutaj przejście przez tory. Chodzi mi o tę blachę. A to jeden z nowszych flirtów ER 160 42. Rok produkcji 2022. Obok jedzie także flirt, który jedzie do Mławy. A to jest jeden ze starszych, 05. A obok nas jedzie kolejny flirt. Góra Kalwaria, Warszawa Gdańska. Twórczość dostało mu się odrobinę. Krótki postój i ruszy. O i rusza flirt do Góry Kalwarii, a ja będę stąd uciekać, bo obok tutaj są domy i w tych domach się pali i powietrze jest bardzo zanieczyszczone. Także życzę Wam miłego wieczoru, weekendu. Cześć!
Pociągi Intercity.